Święty, święty, święty. Aż nie mogę się doczekać, aż będę mógł to śpiewać w niebie. I o tym dzisiejszy odcinek. Prefacja nas przygotowała do tego, że za chwileczkę będziemy uczestniczyli w czymś, co ciągle wydarza się w niebie, co jest w niebie, że będziemy mogli się spotkać z samym Bogiem, ale zanim przybliżymy się do tej najważniejszej modlitwy całej mszy świętej, do tego centrum, do tej najpiękniejszej modlitwy, to jeszcze przez chwilkę śpiewamy razem ze świętymi, z aniołami właśnie święty, święty, święty. Ale skąd w ogóle taka modlitwa? Skąd ona pochodzi? Był kiedyś taki prorok, to już dwa i pół tysiąca lat temu. I on się bardzo modlił. I on kiedyś, będąc w świątyni, był przy tym najważniejszym miejscu, tam gdzie zawsze Pan Bóg się objawiał. I nagle widział przed swoimi oczami, miał taką wizję, miał taki, taki obraz przed sobą, w której widział aniołów. I aniołowie zakrywali sobie swoimi skrzydłami oczy po to, żeby, ponieważ dla nich to, co widzieli, to, co było przed nimi, było takie święte, że nawet nie odważali się na to popatrzeć. I, śpiew- i mówili: święty, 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 Pan Bóg z zastępów. I w taki sposób się modlili. I święty i prorok Izajasz w taki sposób się tym zachwycił, że to zapisał w swojej, swojej księdze, też którą mamy w Piśmie Świętym, w księdze proroka Izajasza. I Kościół doszedł do tego, że to są tak piękne słowa, że także w czasie mszy świętej trzeba się nimi modlić. Trzeba się tutaj łączyć właśnie z aniołami. Tak samo jak przy Gloria, przy chwała na wysokości Bogu, także tutaj śpiewamy właściwie taki tekst, takie słowa, których, z których korzystają sami aniołowie. I oni to, oni śpiewają to nie tylko kiedyś tam jakoś, ale oni śpiewają to cały czas w niebie. Cały czas śpiewają swoje święty, święty, święty. Nie mogą się zachwycić, to jest takie ich uwielbienie, uwielbienie Pana Boga, taka ich radość, że Pan Bóg jest taki, taki dobry, taki pełen miłości, że pozwolił im istnieć, że chce, żeby cały świat istniał. I dlatego, co dalej śpiewamy? Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Śpiewamy o tym, że każda rzecz stworzona, czy to aniołowie, czy to ten kwiat, czy to ten stolik, czy to my jako ludzie, my wszyscy jesteśmy stworzeni do tego, żeby chwałę głosić. Czasami zamykamy na to oczy.
Ale jeśli otwieramy swoje oczy, to widzimy, jak naprawdę każda rzecz stworzona przez Pana Boga chwali Go, po prostu się cieszy tym, że Pan Bóg ze swojej miłości stworzył tą rzecz. I dlatego też to święty, święty, święty jest takim naszym radosnym śpiewaniem z tej radości, że Pan Bóg nas tak wspaniale stworzył i jeszcze coś o wiele wspanialszego dla nas ma przygotowane.
Ciebie z radością wołając.
Zaprawdę jestem teraz na szczycie, ale z każdego szczytu zawsze widać jeszcze jakąś wyższą górę, do której można by było jeszcze pójść. I tak czasami sobie myślę, że jak Izajasz zobaczył samego Pana Boga, zobaczył tych aniołów śpiewających święty, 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 to też mógł mieć takie wrażenie, że to już jest wszystko, że już nic więcej nie będzie, ale trzeba było iść dalej. I to też przypomina takiego wydarzenia, kiedy apostołowie, kiedy trzej apostołowie razem z Panem Jezusem poszli na górę Tabor, to też mogli zobaczyć samego Boga. Mogli się uradować tym, że widzą to, co kiedyś będą mieli w niebie. I co powiedział święty Piotr? Zróbmy tutaj, zróbmy sobie tutaj takie obozowisko, namiot wystawimy i tutaj już będziemy, zostaniemy. A Chrystus powiedział o tym: nie. Trzeba będzie zejść z tej góry, aby wejść na jeszcze coś piękniejszego. I dlatego to święty, święty, święty jest wyrazem tego, że coś pięknego już jest, coś pięknego za chwileczkę będzie, że msza święta jest naprawdę już niebem tutaj na ziemi, ale tylko na chwilkę. I będziemy musieli znowu zejść, aby znowu wejść na tą górę, żeby znowu się spotkać z Bogiem, ale przyjdzie taki moment, kiedy już Pan Bóg nas zaprosi na całą wieczność, na tą swoją górę. Obyśmy nie ustali w drodze, obyśmy doszli do tego szczytu. Obyśmy nigdy nie powiedzieli o tym, a już jesteśmy całkiem u góry, to nie muszę dalej iść, ale żeby każda góra, to znaczy każda msza święta, zawsze była dla nas zachętą do tego, żeby wejść jeszcze na wyższą górę, żeby jeszcze pójść dalej, ponieważ wiemy o tym, że jeszcze nasz cel jest o wiele wyższy niż to, co teraz przeżywamy. Więc msza święta jest czymś piękniejszym, ale niebo jest jeszcze o wiele piękniejsze. Więc miejmy takie pragnienie, chciejmy tam dojść i starajmy się, żeby nigdy nie stanąć w drodze, choćbyśmy na chwilkę zatrzymali się na szczycie, żeby to nie było koniec, koniec naszej drogi, tylko początek kolejnego odcinku.
Więc z dzisiejszej części możemy zapamiętać dwie rzeczy. Po pierwsze, że święty, święty, święty jest śpiewem, który, nam, który nas nauczył prorok Izajasz, który to usłyszał od samych aniołów. Więc jest to naprawdę śpiew aniołów, w który się włączymy, włączamy. A druga rzecz, że ten śpiew święty, święty, święty pokazuje, że cały świat, wszystko co jest stworzone, wielbi Pana Boga, raduje się, cieszy się z tego, że Pan Bóg ich stworzył, że w taki sposób odwzajemnia swoją radość. I także my ludzie zostaliśmy, radujemy się z tego, że Pan Bóg nas stworzył. Ale jeszcze coś o wiele wspanialszego ma dla nas przygotowane, ale o tym za, w następnym odcinku.